Nie wiemy, czy to się zalicza do kącika rozliczeniowego. Raczej nie, ale wyobraź sobie, że w Konfederacji doszło do decyzji.
Nie, aczkolwiek. No. Tak.
Pani europosłanka Zajączkowska-Hernik została odwołana z funkcji prezeski
Podwarszawskiego, obwarzankowego.
obwarzankowego, <laughs> obwarzankowej struktury partyjnej przez Sławomira Mentzena.
Tak. Partyjnej.
No, Mentzen to tłumaczy tak, no, no, że my zmieniamy strukturę, żeby europosłowie, ci, którzy pełnią funkcje właśnie takie jak sprawują mandat europosła, żeby, ponieważ nie mają czasu, żeby dali sobie spokój z tymi zadaniami na kierowniczych stanowiskach w partii. No tylko że z wpisu pani europoseł ewidentnie wynika, że to była decyzja Mentzena i tylko...
Tak, że to była...
Zresztą od dawna się mówiło o tym, że no, pani europosłanka tak ciąży w kierunku Grzegorza Brauna.
Tak, ale ja wiesz, to pogadałam sobie z nimi oczywiście o tym, co, cóż tu się wydarzyło z panią europosłanką Ewą. I oni mówią tak. Po pierwsze, to jest prawda, że ona nie ma czasu na, na robienie w tym okręgu. Że ona mieszka w Radomiu, pracuje w Brukseli i na ten obwarzanek podwarszawski w ogóle nie ma czasu. Kompletnie. Nie zajmowała się tym i struktura się tam zaczęła rozpełzać. I to nawet nie jest problem ciążenia pani yy, Zajączkowskiej do Brauna, tylko struktura niepilnowana zaczęła ciążyć do Brauna. No i zaczęli mieć z tym poważny problem. To jest punkt pierwszy. Ale oczywiście są punkty kolejne za tym idące. Yy, mianowicie Mentzen ma problem z Zajączkowską. To jest jego człowiek. Zajączkowska jest totalnie jego człowiekiem. On ją przyjął do Nowej Nadziei.
Ale że za dobra jest.
Tak.
Mhm.
Yy, zaczęła nagle wyrastać mu na gwiazdę. Trudno się gwiazdę trzyma, yy, zwłaszcza taką wyszczekaną gwiazdę, trzyma krótko przy pysku. I
A Mentzen ma taki podobno styl zarządzania, bardzo bym powiedział, tak.
z lat dziewięćdziesiątych. Mocno. Nawet powiedziałabym, że jak kierownik w latach dziewięćdziesiątych. Albo kierownik w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące czternasty.
siedem, czternaście.
Bardzo jest to, bardzo jest to kultura ciężkiej pracy. Bez wynagrodzenia. I, a na nią się trudno krzyczy, bo ona się odszczekuje. Ona jest tak popularna, że nie można publicznie jej zbesztać. I jest to realny kłopot. Lepiej się yy, zwraca uwagę w sposób zdecydowany komuś, kogo nikt nie zna.